Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie paszteciki z kapustą i grzybami. Żeby ułatwić sobie temat, my wykorzystamy do tego celu przepis na pikantne ciasto drożdżowe. Zapraszam do oglądania.
Do przygotowania pasztecików z kapustą i grzybami będziemy potrzebowali do ciasta dwieście dwadzieścia mililitrów mleka, jedna kostka świeżych drożdży czterdzieści dwa gramy, jedna łyżeczka cukru, osiemdziesiąt gramów masła, jedno jajko M lub L, pięćset gramów mąki, jedna łyżeczka soli i ponadto nasza kapusta z grzybami. Przygotowanie przepisu rozpocznę od y, pikantnego ciasta drożdżowego. Czas przyrządzania ciasta pięć minut, łączny czas trzydzieści pięć, przepis oceniany łatwy. Rozpoczynam gotowanie. Do pojemnika miksującego wlewam dwieście dwadzieścia gramów mleka. Teraz dodaję łyżeczkę cukru. Dodaję kostkę świeżych drożdży czterdzieści dwa gramy albo dwa opakowania drożdży suszonych. Ja dzisiaj korzystam z drożdży świeżych. I dodaję do pojemnika. I teraz będziemy yy, podgrzewać i wyrabiać nasz rozczyn. trzydzieści siedem stopni, trzy minuty, obroty w prawo jeden. Teraz będę dodawać pozostałe składniki. Dodaję osiemdziesiąt gramów pokrojonego na kawałki masła. Taruję. Masło mam przygotowane. Dodaję do pojemnika. Dodaję teraz pięćset gramów mąki. Mąka pszenna. Jedno jajko wielkość M i jedną łyżeczkę soli. Na początek jajko. Jajko dodane. I ostatnia rzecz, nasza łyżeczka soli. I teraz wszystko będziemy wyrabiać przez dwie minuty. Zamykam i wyrabiamy.
Ugniatanie właśnie się zakończyło. Otwieram misę, ściągam pokrywę. Ciasto wygląda na fajnie wyrobione. Patrzę co dalej. Ciasto przełożyć do miski, przykryć i na co najmniej trzydzieści minut odstawić w ciepłe miejsce, aż podwoi swoją objętość. Ja mam przygotowaną miskę, także wyciągam i przekładam nasze ciasto drożdżowe do miski. Wybieram tutaj wszystko i ciasto zostawiam na trzydzieści minut pod przykryciem do wyrośnięcia. Minęło pół godziny. Moje ciasto, jak już za chwilę zobaczycie, bardzo ładnie wyrosło. Podwoiło zdecydowanie swoją objętość. Ja to teraz podzielę na pół. Delikatnie przegniotę. Mam przygotowaną mąkę, odrobinę podsypię sobie moją matę. Tak samo podsypuję ciasto. I teraz rozwałkowuję to na taki duży prostokąt. Moje ciasto jest, jest już rozwałkowane, jak widzicie, jest naprawdę dosyć duże. Ja teraz jeszcze delikatnie sobie tutaj nożem wyrównam je, odetnę nadmiar, aby prościej nam było je zwijać. I na tak rozwałkowane ciasto będę teraz wykładać nasz e, farsz. A farsz to jest nic innego jak e, kapusta wigilijna z e, grzybami. Przepis na tą kapustę z grzybami znajdziecie u nas na kanale, jest to poprzedni odcinek, zachęcam Was do obejrzenia. Ja teraz wykładać będę ten farsz na ciasto. Biorę sobie moją łopatkę i tutaj cienką warstwą rozsmarowuję po moim cieście drożdżowym, pamiętając o tym, aby zostawić na koniec wolny brzeg. Nie wykładam za dużo tego farszu. Tak jak widzicie tutaj, taką średnią ilość, aby wszystko było pokryte dosłownie cieniutką warstwą naszej kapusty. Farsz rozsmarowany i teraz musimy zwinąć wszystko w taką jedną dużą roladę. Ja zaczynam od tej strony. Delikatnie sobie robię tutaj zakładeczkę i dalej w ten sam sposób roluję. Staram się najściślej jak mogę, ale tutaj też pamiętajmy, że ciasto drożdżowe będzie rosło, więc to i tak będzie większe niż jak zwiniemy.
Roladka cała zwinięta. Teraz będę ją kroiła na mniejsze kawałeczki. Kroję całą roladę w ten sposób. Teraz przykładam sobie moje paszteciki na blaszkę, pamiętając, aby zostawiać pomiędzy poszczególnymi odstęp. Pierwsza część moich pasztecików jest już przygotowana. Ja teraz z drugą częścią ciasta postąpię tak samo jak z pierwszą, czyli rozwałkuję, rozsmaruję farsz, zwinię, zwinę w roladę i pokroję na mniejsze kawałki. I jak już uzupełnię blachę, wrócę do Was i będziemy wkładać do piekarnika i opowiem co dalej. Moje paszteciki są już gotowe. Tutaj w miseczce przygotowałam odrobinę mleka. Teraz do tego wybijam jajko. Wszystko muszę rozmącić za pomocą widelca. I tak rozmąconym jajkiem będę po kolei smarować każdy z naszych przygotowanych pasztecików. Mi wyszło półtorej blachy. Jak możecie zauważyć, to też kwestia tego, na jakie kawałki to przetniecie, ale tyle wychodzi mniej więcej z jednej porcji. Dokładnie smaruję każdy pasztecik, dzięki czemu one będą takie ładne, błyszczące, niematowe. Jeśli chodzi o pieczenie takich pasztecików, ja piekarnik już w międzyczasie sobie rozgrzałam, nagrzanie góra-dół, sto siedemdziesiąt stopni i myślę, że będziemy piec około piętnastu, dziesięciu do piętnastu minut. Tutaj już musimy kontrolować, bo wiadomo, każdy piekarnik troszeczkę inaczej piecze. Została mi ostatnia partia do posmarowania. Ja będę piekła pojedynczo, ponieważ nasz piekarnik niekoniecznie fajnie piecze, jeżeli mamy dwie blachy jednocześnie włożone. Także na początek biorę blachę numer jeden i wkładam do piekarnika. Paszteciki są już upieczone, wyciągam je z piekarnika. Odstawiam na blat. Jeżeli chodzi o czas pieczenia moich pasztecików, łącznie wyszło około dwudziestu minut. Tutaj ja zawsze sprawdzam, jak wygląda góra naszego pasztecika. Jeżeli jest ładnie zarumieniona, znaczy jest już upieczony i gotowy. Teraz zostawiam do ostudzenia i wrócimy do Was z wystudzonymi pasztecikami. Tak się prezentują gotowe, skończone, upieczone paszteciki. Mi z tej porcji, którą przygotowałam, wyszło dokładnie dwadzieścia dwie sztuki. Ale pamiętajcie, że Wy zawsze możecie przygotować nieco mniejsze, więcej farszu, mniej ciasta yy, i w inny sposób to zawijać. To wszystko już zależy od Waszej inwencji. Takie paszteciki fajnie się sprawdzą, na przykład na wigilijny stół, do barszczyku. Myślę, że też jako opcja po świętach, jak zostanie nam trochę kapusty z grzybami, zrobić coś takiego i na pewno każdy z chęcią zje, nie patrząc już na tą naszą kapustę, którą jedliśmy przez, przez całe święta. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie. My właśnie spróbowaliśmy sobie jednego z pasztecika. I teraz tak, ciasto mega kruche, nie jest takie ciągnące się, jest po prostu idealne. Jeśli chodzi o środek, kapusta z grzybami jest wilgotna, smakuje bardzo dobrze to w połączeniu, ale jak na moje podniebienie, no to tego, tych pasztecików samych się raczej nie je. Lepiej sobie wypić, zjeść je z kubkiem gorącego barszczu. Te paszteciki naprawdę bardzo dobrze wychodzą, bardzo dobrze smakują. Wydaje mi się, że to jest takie danie w formie posprzątania tego, co nam zostało na wigilijnym stole i czego nie zjedliśmy, czyli zostało nam jeszcze trochę kapusty. Robimy szybkie ciasto i mamy tak na dobrą sprawę paszteciki i popijamy je barszczem. Wszystko zużywamy, żeby nic się nie marnowało. Reasumując, przepis dość szybki, bardzo dobry, bardzo smaczny, nie jest zbyt skomplikowany. Nam wyszło, jak widzieliście, porcji, <clears throat> dwadzieścia dwie porcje, wykorzystaliśmy resztę, resztę kapusty, która nam została. I tyle. Dajcie znać, czy lubicie w ogóle takie paszteciki, jakie podajecie, czy robicie mniejsze, większe, to już jest kwestia gustu. Z naszej strony wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!